Żebrząc na ulicy, Jack otrzymał od młodej, zapłakanej kobiety banknot o wartości $20. Myślał, że to dziwne, dopóki nie spojrzał na pieniądze i nie zobaczył wiadomości, w której rozpaczliwie prosiła o pomoc. Wiedział, że musi działać i zszokowany ruszył do akcji. Ale zacznijmy od początku tej niesamowitej historii. Jack jak zawsze żebrał o pieniądze na ulicach Miami. Robił tak od lat i niektórzy znali nawet jego imię. Niektórzy dawali mu jedzenie i kilka banknotów, a on zawsze był wdzięczny. Wiele lat temu jego życie przybrało fatalny obrót. Kiedy po raz pierwszy ożenił się z Lilian, co wieczór pocieszał się butelką whisky. W końcu przerodziło się to w uzależnienie. Lilian wyrzuciła go z domu. Rozwiodła się z nim, zabierając wszystko, a on stracił też pracę. Po latach nadal był na ulicy, bo nałóg doprowadzał go do szaleństwa przez długi czas. Kilka miesięcy temu wreszcie rzucił nałóg i chciał wyzdrowieć, ale nałóg picia spowodował, że stracił wszystkie znajomości i rodzinne kontakty. To był koszmar z jego własnej winy i teraz musiał się z niego wyczołgać, ale musiał zebrać jak najwięcej pieniędzy, które dawali mu ludzie. Nagle scena na ulicy odgoniła go od myśli. Szorstki mężczyzna w garniturze ciągnął za sobą młodą kobietę ze łzami uderzającymi w jej śliczną twarz. Za nimi szło dwóch innych mężczyzn o równie poważnych wyrazach twarzy. Jackowi wydawało się to jednak dziwne. Wtedy jednak kobieta odwróciła się do niego i upuściła banknot oraz strąciła jego filiżankę, którą zawsze miał przed sobą. Mam nadzieję, że uda ci się zrobić coś dobrego z jego pieniędzmi, powiedziała kobieta i została pociągnięta nieco ostrzej przez mężczyznę, który nigdy nie patrzył w dół. Jack uznał, że ta sytuacja była bardzo dziwna i nie wiedział, dlaczego dała mu pieniądze, skoro ewidentnie miała jakieś kłopoty. Serce kazało mu chwycić banknot i zauważył w nim nutkę czerwieni. Wyprostował banknot 20-dolarowy i odkrył napisane w nim szokujące słowa. Pomóż mi. Było to napisane szminką i było całe rozmazane, ale Jack wiedział, że to nie są żarty. Usłyszał ryk silnika samochodu i w porę spojrzał w górę, by zobaczyć, jak mężczyzna wpycha młodą kobietę do samochodu. Coś było nie w porządku. To nie był zwykły przypadek wściekłego chłopaka. To było coś znacznie poważniejszego. Jack wstał gwałtownie, ale nie miał pojęcia, co zrobić. Nie mógł krzyczeć na ludzi, żeby zatrzymali samochód, bo nikt by go nie posłuchał. Sam pobiegł w stronę samochodu i wskoczył przed maskę. Samochód natychmiast się zatrzymał, a Jack spadł z maski. Gdy spadł, bardzo go bolało, ale było to skuteczne. Kierowca wysiadł i krzyknął: Co ty, człowieku, robisz? Jack usłyszał, jak kobieta dzwoni pod numer alarmowy i poinformowała, że samochód przejechał człowieka.
Policja już jedzie. To dobrze, pomyślał i zatrzymał się na ziemi, aby pojazdu nie zostawił tego wszystkiego. Mężczyzna, który ciągnął dziewczynę, wysiadł z samochodu i krzyknął do kierowcy. Wsiadaj do samochodu, a ty, menelu, zejdź z drogi. Mamy interesy do załatwienia. Jack wiedział, że musi grać na zwłokę, aby dać czas policji na dotarcie na miejsce. Udawał więc, że bardzo go boli i jęczał z bólu, aby ich zatrzymać. W końcu usłyszał dźwięk syreny. Pojawił się radiowóz, w którym jeden z funkcjonariuszy wysiadł, by sprawdzić, co z Jackiem. Proszę pana, czy wszystko w porządku? Zapytał policjant. Tak, ale jest tam dziewczyna, która potrzebuje pomocy. Nie wiem, co się dzieje, ale mężczyzna w tym samochodzie wyglądał jak porywacz. Jack powiedział funkcjonariuszowi, jak najciszej tylko potrafił, aby źli mężczyźni go nie usłyszeli. Zobaczył kobietę i zażądał, aby wysiadła, ale mężczyzna w kombinezonie odezwał się. To nie jest konieczne. Naprawdę musimy już jechać, dodał. Proszę, żebyście wszyscy wysiedli natychmiast z samochodu, powtórzył funkcjonariusz. Gdy dziewczyna wysiadła, policjant zapytał ją o coś, ale biedna dziewczyna była zbyt przerażona, więc Jack postanowił się wtedy odezwać. To jest ta pomoc, którą chciałaś, krzyknął w jej kierunku wstając. W końcu dziewczyna spojrzała na niego. Jej oczy rozszerzyły się. Tak, potrzebuję pomocy, odetchnęła i powiedziała głośno. Panie władzo, ci mężczyźni mnie porwali i chyba planują mnie sprzedać. Mężczyźni próbowali zabrać dziewczynę, ale funkcjonariusze wyciągnęli broń, więc zostali zmuszeni do pozostania z tyłu. Jack odetchnął z ulgą. Policjanci wezwali wsparcie i pojawiło się kilka innych radiowozów, które aresztowały mężczyzn. Przesłuchali dziewczynę, a ona poprosiła kogoś o telefon, aby zadzwonić do matki. Po wszystkim spojrzała na Jacka. Bardzo panu dziękuję. Nie ma pan pojęcia, jak bardzo. Powiedziała i wyjaśniła funkcjonariuszce, co się stało. Nie ma sprawy, dziewczyno, odpowiedział Jack. Pojawił się kolejny samochód i zszokowało go, gdy pojawiła się znajoma kobieta. Była to Lilian. Na widok córki krzyknęła. O mój Boże, Katrin, nic ci nie jest. Po czym popędziła do dziewczyny i mocno ją przytuliła. Jack nie mógł uwierzyć, że to była Lilian. Ten mężczyzna jest bohaterem. Wskoczył przed samochód, żeby mnie uratować. Katrin spojrzała na Jacka i była mu wdzięczna. Lilian wreszcie spojrzała na niego i rozpoznała go. Jack! Katrin to twoja córka. Kobieta spojrzała na dziewczynę i z powrotem na Jacka z zatroskanym wyrazem twarzy. Zawahała się, po czym wyjawiła to także swojej córce. Właśnie uratował swoją córkę, o której nigdy nie wiedział, bo Lilian wyrzuciła go z domu, zanim dowiedziała się o ciąży.
Jack, wyglądasz, cóż, nie za dobrze, ale przynajmniej nie jesteś pijany, skomentowała Lilian, podchodząc bliżej. Ale jak się domyślasz, wyrzuciłam cię z domu, kiedy dowiedziałam się, że jestem w ciąży. Nie mogłam zostać żoną alkoholika i nie mogłam mieć w pobliżu dziecka, więc podjęłam decyzję. Rozumiem, mamrotał Jack. Naprawdę rozumiał, ale i tak serce bolało go, gdy dowiedział się, jak wiele stracił. Cieszył się jednak, że był tam, by uratować córkę przed strasznym losem. Lilian w końcu załatwiła Jackowi pomoc, a także nową pracę. Kobiety zaczęły się często widywać z jej ojcem i zaczęły postrzegać siebie nawzajem jako rodzinę. Katrin już nigdy więcej nie rozmawiała z obcymi ludźmi w internecie, a Jack i Lilian znowu coś do siebie poczuli. To wszystko na dziś. Pamiętajcie, żeby polubić ten film oraz zasubskrybować nasz kanał. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do usłyszenia!